Cześć! Chciałabym Wam dzisiaj przybliżyć serię Flavo C z firmy Auriga. Jest to firma belgijska. Flavo C bardzo dużo osób już zna. Myślę, że są to kosmetyki i dla kobiet, i dla mężczyzn. Seria, która ma za zadanie ujędrnić naszą skórę, poprawić ukrwienie w naczynkach krwionośnych, a wizualnie je zmniejszyć. Pokażę może najpierw maseczkę. Maseczka ma konsystencję bardzo gęstą. Jest w takiej tubce nie za wygodnej dla nas, ale to, co działa, to, co robi z naszą twarzą ta maseczka, to naprawdę jest fantastyczna rzecz. Konsystencja jest jej taka bardzo klejąca i trudna do położenia na twarz. Zamknięta jest, tak jak już powiedziałam, w takiej aluminiowej tubce. Widocznie tak musi być. Jest jej tutaj 50 ml. Starczy to na około 7 zabiegów. Zaraz Wam pokażę. Do ułatwienia, aby włosy nam się nie chwytały, stosuję taką opaskę bawełnianą. Maseczkę stosujemy tak, aby rozprowadzić ją na twarzy, na żuchwie, na szyi oraz na czole, starając się omijać okolice oczu oraz brwi i nasadę tutaj włosów. Jeszcze do tego jest, jak widzicie, czerwone cenniki, etykietki świadczą o tym, że zostały kupione w promocji, bo ceny ich są dosyć wysokie. Serum kosztuje w promocji 60 zł. Jest w takiej nieprzezroczystej buteleczce. Na innych kanałach dosyć dużo jest o nim też opisane. Kolor ma taki, konsystencję taką, dosyć taką oleistą, przyjemną w rozsmarowaniu. Wiem, że część z Was stosuje, część osób, które już stosuje, nakłada najpierw serum, wmasowuje w szyję i w twarz i następnie aplikuje tą maseczkę.
Ja akurat wolę sam efekt maseczki, dlatego że już po niej widzę, że cera jest wygładzona, taka fajnie zwarta, z cery pory zmniejszone, jest rozświetlona, bardzo fajna, tak jak przy peelingu enzymatycznym. Także polecam bardzo cerom dojrzałym oraz młodym, chcącym osobom poprawić sobie po prostu ujędrnienie, kiedy ta skóra jest taka troszkę zmęczona czy szara, jakieś plamy pigmentacyjne są. Także bardzo, bardzo polecam tą serię. Ja osobiście chyba jak skończę już to serum, to nie zakupię ponownie, za to maseczkę na pewno będę stosowała. Efekt nawet można porównać do na przykład peelingu u kosmetyczki migdałowego złuszczania delikatnego. Także naprawdę jest bardzo fajna, można zrobić sobie taką serię 2 razy w tygodniu, następnie na przykład przez 3 dni. I wtedy efekt na pewno będzie bardzo, bardzo wyraźny, chociaż już widzimy go po pierwszym zastosowaniu. Zapach jest dosyć nieprzyjemny, to znaczy może nie aż tak nieprzyjemny, ale taki dosyć ostry, że podczas pierwszej aplikacji czujemy takie dosyć kucia w oczy, zapach jest troszeczkę taki spirytusowy, ale maseczka absolutnie nie podrażnia skóry. Tak jak zauważycie, w moim kanale bardzo często będzie właśnie wspomniane o tym, że mam cerę wrażliwą, alergiczną, reagującą na różne rzeczy, na barwniki jakieś sztuczne, nawet w herbatach nieraz jak występuje sztuczny barwnik, domieszka jakiegoś aromatu, to po prostu potrafię dostać jakichś takich krosteczek pokrzywki. Źle na mnie bardzo działają wszelkie olejki eteryczne, zapachowe, na to muszę bardzo uważać. Także tutaj po tej maseczce absolutnie nic mi nie jest, bardzo fajnie, jestem zadowolona, jeżeli nawet mam jakiś problem, jakąś krostkę, ona pomaga jej się goić i naprawdę jestem bardzo zadowolona. Polecam serdecznie osobom dojrzałym oraz młodym, tak jak już mówiłam, właśnie chcącą sobie poprawić. Ja szczególnie dla mnie jest cenna ta maseczka, dlatego że ja nie mogę za bardzo używać kremów różnych takich przeciwzmarszczkowych, ujędrniających. Jest ich mnóstwo. Dziewczyny świetnie opisują różne serum, różne takie ujędrniające preparaty, kremy, żele. Ja niestety nie mogę, dlatego wiem, jak ważne jest dla osób po 30 roku życia, aby coś sobie też wprowadzić. Na pewno chcą, aby ta cera była napięta, ładna, rozświetlona. Także na pewno polecam, będę się wspomagać na razie tą maseczką. Bardzo polecam. I jak już pokazywałam to serum, jest jeszcze taka pomarańczowa wersja, to jest 8%, a tam to jest chyba 15%. Także jeżeli będzie Wam dziewczyny polecały, żeby najpierw to spróbować, a później następnie można sobie przejść do tego mocniejszego. Także ogólnie polecam te produkty, są bardzo takie czyste, bez specjalnych dodatkowych jakichś substancji. Raczej to są takie proste, właśnie tutaj jest kwas askrobiowy i ginkgo, które pomaga naszym naczynkom. Jest też urea, czyli mocznik, który delikatnie właśnie będzie złuszczał ten naskórek, co pozwoli na przykład zminimalizować peelingi w tygodniu. Możemy wtedy sobie też zastosować taką maseczkę. Ona bardzo fajnie tak schodzi, ale na przykład córka mi powiedziała: oj mamo, dobrze, że ja tego nie widziałam, jak byłam mała, bo by mi to zostało w pamięci. <laughs> Także to peel off maseczka, po prostu ściągamy ją takim płatem. Ciężko się rozsmarowuje tą maseczkę, trzeba ją tak popracować troszeczkę nad nią, tak jak pokazuję te ruchy. I później sobie lekko zwilżam palce i zaczynam tutaj od szyi tak ją wałkować. Kiedy już ją złapię, rozwałkuję, wtedy po prostu delikatnymi ruchami ściągam i z czoła wystarczy potem ciepła woda, umyć twarz ciepłą wodą i jesteśmy po maseczce. Wtedy można sobie zaaplikować właśnie to serum lub niektórzy robią tak, że najpierw nakładają serum, następnie aplikują tą maseczkę, może wtedy jest ją nawet łatwiej ściągnąć. Myślę, że to na tyle o produktach Aurigi, seria Flavo C. Dziękuję bardzo.